Siema, to jest kolejny odcinek serii Let's Play Patapon trzy. Robimy kolejną misję oczywiście. Mm, dzisiaj mam trochę do pogadania. Yy, mianowicie bym mówił o kilku sprawach. Jedną z tych spraw będzie... Mm, yy, będzie, będą sprawy serwera, który jak już, którzy, który jak yy, osoby, które mnie subskrybują, powinny wiedzieć. Napisałem o tym biuletyn w poprzednim tygodniu bodajże. No i mm, w związku z tym serwerem y, miałem na nim dość sporo pracy i nie mogłem mm, za bardzo y, poświę poświęcałem, że tak się wyrażę, cały czas na serwer, żeby to jakoś tam wyglądało. E, to nie jest główny powód, dlaczego tych odcinków nie było. Dojdę do tego. Tak więc y, dalej, jeśli w sprawie serwera, y, to proszę was, y, nie wyrażajcie się wulgarnie, bo ja to jeszcze przecierpię, ale mm, był jeden użytkownik, mówię był, bo, dost, bo, dost, bo dostał permanentnego bana za klnięcie na adminów. Admini mu zwracali uwagę dziesięć piętnaście razy, ale on dalej, za każdym razem jeszcze bardziej wulgarnie się do nich odnosił. Skończył, skończyło się na tym, yy, ja zresztą nie, ben, nie będę to powtarzał. W, każ w każdym razie to ja widziałem logi z serwera, jak on się wyrażał, no i ogólnie yy, nie dał sobie... Yy, podam też inny przykład, poprosił o kuboida na działkę. Admin się pomylił. Dał klocek za mało. Oklnął go. No i po tym jak go oklnął, dostał od razu permanentnego bana. Bo my jesteśmy w stanie dużo znieść, ale to już jest przesada, naprawdę. Okej, dalej. Jest nowa mapa, tak więc nie proście adminów o itemy. Byście przeczytali tablicę ogłoszeń, która jest od razu jak się zespawn, jak pojawicie się na serwerze, jest strzałka na tabliczkę, na której wszystko pisze. O, ktoś do mnie dzwoni. O, okej, dalej. Yy, tak więc przeczytajcie to najpierw, żeby nie było. Druga sprawa. Nie piszcie... O, Zigoton nam pomagają. Nie piszcie, bo mnie to naprawdę wkurza, jeśli jest napisane na tablicy ogłoszeń, że serwer, że jeśli macie lagi, poczekajcie, aż wam się załaduje mapa, zanim napiszecie, że macie lagi.
Ponieważ jak ja wbijam, to nie wiem czemu tak jest, nawet jak gra dziesięciu graczy, ja chwilę czekam i ja lagów nie mam. Nie wiem czym to jest spowodowane, naprawdę, ale i serwera u siebie nie stawiam. Mam taki sam dostęp do serwera jak wy. I ja lagów nie mam. Kolejna sprawa. Nie proście o opa, bo nie dostaniecie. Opa daję tym osobom, które zasłużyły. I jeśli dostaniecie opa i od razu potem zespawnujecie dwadzieścia trzydzieści giantów, to już opa nigdy nie dostaniecie. Bo ja wam nie daję tego opa, żebyście się bawili, bo na to, na to my się bawimy, owszem, na serwerze od dwudziestej trzeciej do tam pierwszej, drugiej, trzeciej, to serwer jest zablokowany i tylko admini mają wtedy dostęp. I tam wtedy można się bawić na kopii mapy, a nie żeby ktoś mapę uszkodził. Okej. Co jeszcze? Aha, miałem powiedzieć, dlaczego odcinków nie było. To jest jedna sprawa z tym serwerem, a druga, że ubzdurałem sobie z adminami, że moglibyśmy nakręcić Escape'a z Pataponu. Tylko coś mi nie wyszło. Ponieważ mam freezy co parę sekund i doszedłem do wniosku, że jedyną metodą na to jest zainstalowanie sterowników do kontrolera dysku twardego w celu zwiększenia ich yy, zwiększenia wydajności samego dysku, ponieważ yy, dysk trochę przymula, jeśli się mogę tak wyrazić w tej chwili. No i jedyną metodą byłoby, jest jedyną metodą na instalację tych sterowników to jest wgranie ich podczas instalacji systemu. Tak więc na razie to odpada. Zanim napiszecie defragmentowałem dyski. Jeśli co parę sekund, pół minuty freeze wam nie przeszkadzały, to napiszcie w komentarzach, wrzucę coś, a jeśli nie, trzeba czekać, aż czeka mnie reinstalacja systemu. Myślę, że pod koniec wakacji i tak będę robił reinstalację, tak więc do tego czasu na pewno, po tym na pewno już by, na pewno do listopada zrobię, zainstaluję, usunę X P K i zainstaluję Windowsa siódemkę. Bo, bo wiecie, wielkimi krokami zbliża się Battlefield trójka, który niestety na X P ku nie pójdzie. Okej. To tyle mojego gadania. No, tyle.
Chyba domyślam się, co się teraz stanie. Uuu, nieładnie. On był taki sympatyczny. Mam nadzieję, że on się obroni. To jest chyba jeden z najlepszych bohaterów. Mrocznych oczywiście. Okej, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, wszystkie rzeczy z tym związane. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Patapon trzy.